Próbują szybkim atakiem zaskoczyć rywali. Piłkarze Realu, gol! Vinicius! To jest gol dla Madrytu, 12 minuta. Vinicius przybija piątkę z Bale'em, a tam cieszył się też Karim Benzema. Byli bardzo blisko siebie. Oni tego potrzebowali, nieważne czy jego gola, potrzebowali po prostu gola. Jak mają grać z 10 rywalami? Toni Kroos!
O Boże!
Ależ gol Toniego Kroosa! To jest niesamowite! Po tym strzale nawet mu nie drgnął jeden mięsień na twarzy, a przecież być może on zabił ten mecz.
Cudowne uderzenie Kroosa już wczoraj po golu Aritza Aduriza można było stawiać tezę, że oto mamy gol sezonu. No pewnie strzał Aduriza. Mecz.
Dobrą sytuację strzelecką. Benzema, jest szansa. Vazquez 0-3! To już jest definitywny koniec.
Raczej tak, raczej się z tobą zgadzam. Ten gol zabije resztki morale, jakie jeszcze piłkarze Celty mieli. Od kogo zaczęła się ta akcja? Od moim zdaniem cichego bohatera tego meczu, od Casemiro mianowicie, który gra dzisiaj.
Robić z piłką Iker Losada. Prawa noga, Losada, gol! Zatem nie udaje się Realowi zagrać tego meczu na 0 z tyłu.
Co za debiut! Ciekawe, czy to jest pierwszy i ostatni mecz w Premier